W chałupie zastała jeszcze Antka. Nie spojrzał nawet na nią, a dopiero ujrzawszy Witka i tobołki, ozwał się ze złością. Byłaś, widzę, poproszonym. Kiej zeszłam na dziadówkę, to i z litości ludzkiej żyć muszę. Gdy zaś Witek wyszedł, wybuchnął gniewem. Przykazywałem ci, psia krew, byś do ojca nie chodziła? Sam mnie przyzwał, tom poszła. Sam mnie opatrzył, tom wzięła. Z głodu mrzeć nie będę, ni dzieciom nie dam. Kij ty o to nie stoisz. Odnieś to zaraz. Nie potrzeba mi nic od niego. Ale mnie potrza i dzieciom. Mówię ci, odnieś, albo sam mu odniosę i w gardziel wrażę. Niech się dusi swoją dobrością. Słyszysz? Bo za drzwi wszystko wyciepnę. Spróbuj, ano. Tknij choćby, a obaczysz. Warknęła, chwytając za maglownicę, gotowa bronić do upadłego, tak groźna i rozjuszona, że cofnął się zmieszany tym oporem niespodziewanym. Tanio cię kupił. Glonkiem chleba, jak tego psa, mruknął ponuro. Jeszcześ taniej nas i siebie sprzedał, bo za jagniną kieckę! Wykrzyknęła bez namysłu, że zwinął się jakby nożem pchnięty, ale Hanka jakby się naraz wściekła. Zalały ją wspomnienia krzywdy, że buchnęła nagłym, wezbranym potokiem wypominków i żalów wiecznie tajonych. Nie darowała mu już nic, nie przepomniała ani jednej przewiny, ani jednego zła. A jeno biła w niego z zapamiętałością, kieby tymi cepami. Żebych mogła, zabiłaby na śmierć w tej minucie.